Dzień dobry, czas na nowy odcinek. Dzisiaj jestem u profesora na jego polach, gdzie już zrobiliśmy taką próbę, żeby sprawdzić, ile tej wody faktycznie w glebie jest. Dzisiaj jest 22 dzień stycznia, czyli do aplikacji nawozu zostało nam jeszcze najprawdopodobniej tyle, dlatego że najprawdopodobniej na początku lutego pogoda będzie sprzyjała i przeskoczymy ten próg temperaturowy.
Tak. Temperaturowy.
Jak to wyglądało w tamtym roku? Pokażemy Wam to też na slajdach, żebyście mogli sobie przypomnieć. Wróćmy do lutego 2024 i zobaczmy, kiedy można było z azotem wyjechać na pola, a to pokazuje nam mapka i wszystko, co jest zaznaczone na żółto. Co to oznacza? To oznacza, że w tych miejscach przez 5 dni z rzędu została przekroczona średnia dobowa temperatura przez próg 3 stopni i szóstego dnia już można było aplikować nawozy azotowe. Wszędzie tam, gdzie macie trwałe użytki zielone, uprawy wieloletnie, uprawy trwałe, bądź nasze powszechnie znane oziminy. Może zdarzyć się tak, że zamiast koloru żółtego wskoczy od razu zielone i to bardzo dobrze, bo to oznacza, że na wszystkich uprawach możecie stosować nawozy azotowe przy uwzględnieniu pozostałych przepisów. Zobaczcie, że już pierwszego dnia lutego można było wyjeżdżać z azotem chociażby tutaj w zachodniopomorskim. Dlaczego? Dlatego, że te 5 dni, o których mowa wcześniej, ten próg przekraczany był już w styczniu. W związku z tym już 1 lutego z tym azotem na części z powiatów można było wyjechać. Należy też zwrócić uwagę, że większość Polski do 10 dnia lutego mogła z tym azotem jechać. Ten rok się zapowiada podobnie, dlatego też uprzedzam Was, żebyście byli przygotowani właśnie na taką ewentualność, że z tym azotem będzie można w pole wjechać wcześniej, aniżeli wjeżdżaliście jeszcze w poprzednich latach. Jeszcze jedna szybka rada. Proszę Was, nie oczekujcie, że w ostatniej chwili dokonując zakupów kupicie dokładnie to, czego potrzebujecie. Jeżeli chcecie konkretny nawóz, wybierzcie go wcześniej, póki jest na stanie. W momencie, kiedy wszyscy ruszą do punktów handlowych, a sądzę, że będzie również tak w tym roku, nagle może okazać się, że czegoś brakowało i będziecie się niepotrzebnie denerwowali. Chcecie tego uniknąć? Kupcie nawozy wcześniej i bądźcie zabezpieczeni konkretnym produktem dla konkretną sytuację. Dlaczego my właśnie ze Szpadlem przyjechaliśmy na to pole, Jarek, powiedz, bo to jest bardzo ciekawe, sądzę, że nie tylko dla mnie, ale oczywiście dla widzów.
Wiesz, zażartowałbym, że kret siedział, chciałem go wykopać. <laughs>
Aż tak się nudzi, tak?
Nie, ale wiesz co, temperatury na przyszłe dni i tak naprawdę tygodnie są cały czas w tej chwili już na plusie. Co bardzo ważne, chciałem pokazać, co się dzieje w tym profilu glebowym i jak tak naprawdę wygląda to z wodą, bo to, że w tej chwili my mamy jakieś tam już pozostałości śniegu, to nie znaczy, że w glebie jest wilgotny, jest dużo wody i co najważniejsze, żebyśmy zrozumieli, czy będzie proces wymywania w głąb tego nawozu, który zastosujemy, a tym samym to, co pokażemy tam, pokaże, że tego wymywania nie będzie, dlatego że od pewnego czasu już mamy zjawisko tak zwanej tej suszy głębokiej, gdzie tylko pewna część gleby jest przesiąknięta, natomiast im głębiej, tym zaczyna się robić suszej. I teraz sobie wystarczy, każdy chyba rolnik sam odpowie na pytanie, dokąd wymyjemy, skoro nie ma wody.
Rozmawiając z innymi gospodarzami z Lubelszczyzny, oni też zwracają dużą uwagę na to, że jest po prostu sucho.
Jest sucho.
Mieliśmy tego śniegu tyle co i nic, nie wiem, 5-10 centymetrów, no to załóżmy, że to jest 10 mm wody i tyle. Rozmawiając na przykład ze Sławkiem, on mówił, że w jego okolicach w analogicznym okresie w poprzednim roku było ponad 100 mm spadło opadu, a w tym roku to jest zaledwie 10, więc my najprawdopodobniej wchodzimy z suszą.
Tak, jest dużo. Wejdziemy z suszą i tak naprawdę zaaplikowanie tych nawozów, termin ich zaaplikowania będzie bardzo ważny, bo po to wykopaliśmy tą pszenicę tutaj, po to wkopaliśmy się w dół, żeby pokazać, dokąd sięga system korzeniowy, jak wygląda ten system korzeniowy, dokąd jest woda i tak naprawdę ten nawóz musi się przemieścić do tej strefy korzeniowej i on będzie pobrany z miejsca, gdzie jest woda i nie jest tak, że on nam ucieknie, tylko zwiąże się też z kompleksem, który zostanie, glebowym, zostanie to później pobrane.
Przede wszystkim tutaj będą warunkowały to temperatury, ale też i woda. I z tą wodą ja sądzę, że na Lubelszczyźnie, bo do tego obszaru mogę się odnosić, musimy ją bardzo mądrze wykorzystać, dlatego że żeby też nie dopuścić do takiej sytuacji, że będziemy aplikowali nawozy z jakimś opóźnieniem i z tej wody nie skorzystamy. Gdy nie przyjdą nam opady, gdy będzie taka pogoda, jak jest teraz, naprawdę będzie bardzo ciężko przemieścić później te nawozy, tak żeby one się rozpuściły i żeby roślina po prostu mogła je pobrać. Więc wszystkim Wam, którzy zastanawiacie się, czy wjeżdżać wcześniej, czy wjeżdżać później, radzę, żebyście wjechali z nawozem wcześniej.
No ale Kamil, właśnie, zobaczmy, zobacz, jesteśmy na glebie, gdzie tak naprawdę, zobacz, powinien być duży zapas, bo jest podkład gliniasty. Tak jak mówiłem, jest to gleba u góry, łatwa w uprawie, natomiast cały spód jest gliniasty.
No.
Ale to nie jest tak, że ta gleba jest jakoś tam mokra.
20 centymetrów, Jarek, niżej już nie masz.
Im kopiemy głębiej, zresztą tutaj można pokazać, bo tak, że jak kopaliśmy, jest coraz, robi się sucho.
No. I nie masz podeszwy płużnej, to też jest istotne.
Właśnie i to, co właśnie chciałem pokazać, to system uprawy, który stosuje wieloletnia bezorka, płodozmian, międzyplony, pokazuje, że nie ma tutaj podeszwy płużnej i korzenie, które rosną, rosną swobodnie w dół, a to jest, uważam, też bardzo ważne.
Istotne. Nie miałeś przede wszystkim problemu z tym, żeby wbić ten szpadel, tak?
Tak.
Czasem jest tak, że on idzie po prostu z oporem. Też nie wiedzieliśmy, jak to będzie. Gleba nie jest zmarznięta, to też jest istotne. Resztki tego śniegu mogą się rozpuścić, wprowadzić nam tę wodę, ale tej wody po prostu jest jak na lekarstwo. Jeżeli nam nie dopada, naprawdę widzę przeogromne problemy. Szczególnie tam, jeżeli ktoś będzie robił nawet mniejsze pierwsze dawki, a drugą dawkę będzie chciał podać już w okolicach pierwszego kolanka. Przestrzegam Was teraz w szczególności w tym roku na naszej Lubelszczyźnie, żeby nie dać się wmanewrować coś takiego, że dacie pierwszą małą dawkę, a z drugą dawką będziecie zwlekali. Druga dawka, jak tylko będzie jakikolwiek opad, trzeba będzie ją po prostu aplikować, nawet gdyby ona miała być z delikatnym wyprzedzeniem.
I właśnie, to jest bardzo ważne.
Walczymy o wodę.
I to, co powiedziałeś, Kamil, pszenica, na której jesteśmy, Ma około 4 pędy.
Zobaczysz to, no.
Mój plan wstępny przyjęcia nawożenia tej pszenicy, na której tutaj jesteśmy, to będzie około 100 kg w czystym składniku i to będzie podane w RSM-ie, ale to nie będzie mniejsza, że 50, 60 będę czekał, żeby ją pobudzić. Nie, tu już będzie podana tak duża dawka, żeby to znalazło się w glebie.
100 kg w czystym składniku azotu na pierwszą dawkę w RSM-ie.
Tak, w RSM-ie.
Połowa amidowa forma.
Amidowej i po 25% amonowa i azotonowa.
Zgadza się.
Także uważam, że to będzie dobrze. W tamtym roku na pszenicy, którą miałem wykrzewioną, to już nagrywaliśmy w odcinku, ja uważam, popełniłem błąd, zastosowałem mocznik. Nie chodzi o to, że jest złym nawozem. Natomiast w momencie, kiedy ta pszenica potrzebowała do budowy tych pędów, bo wiadomo, nie wszystkie pędy są jednakowej grubości, jest mniejszy, większy, w tym momencie tej pszenicy zaczęło braknąć.
Ona chciała jeść, a była forma amidowa i nieprzekształcona.
A tu tak naprawdę nie było jeszcze z czego jeść.
No.
I w pewnym momencie pszenica, która była bardzo ładnie wykrzewiona, która bardzo, naprawdę bardzo wysoko rokowała, uważam, że zredukowała ze względu na to, że zaczęło jej brakować. Natomiast no, późniejsze prowadzenie spowodowało to, że mimo wszystko parametry jej zrobiliśmy bardzo dobre.
Parametry. I właśnie z tymi parametrami powiem Ci, że w wielu miejscach rozmawiałem z rolnikami, triumfują teraz w tym roku, szczególnie ci, którzy zrobili jakość. Czyli to, o czym mówimy u Ciebie w gospodarstwie, drugi czy trzeci sezon, podkreślamy, że jakość po prostu się opłaca.
Jakość, tak.
Czy Ty to podtrzymujesz?
Podtrzymuję to dlatego, że Kamil, mając pszenicę jakościową,
Mhm. Chodź wstaniemy, bo kolana nam wysiądą.
po części dokładnie wysiądą. Po części uważam, że możemy się rozpychać na tym rynku i wybierać różne miejsca docelowe sprzedaży i tak naprawdę po wyższej cenie. Mając pszenicę, która nie ma parametrów, jesteśmy tylko zdani na niektóre podmioty, ewentualnie paszówkę, czy nawet mamy gorzej, no to już tak naprawdę ograniczone miejsca zbytu i tą niską cenę. Ja sprzedaję w tym momencie pszenicę na młyn. Jesteśmy na Lubelszczyźnie. I z odbiorem z domu przy parametrach pszenicy, którą mam, wychodzi mi cena około 900 średnio, tak 960 netto z odbiorem z domu. Gdzie ja bym paszówkę na swoim terenie sprzedawał w granicach 800 zł.
Czyli 160 zł różnicy jest za to, że dołożyłeś tę trzecią dawkę tak naprawdę, tak? I poprowadziłeś.
Ale w odpowiednich warunkach pogodowych też, tak, bo to też było bardzo istotne.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
I co ciekawego, parametry tej pszenicy, zresztą Ci pokazywałem, i gęstość, którą zbudowaliśmy, żeby nie być gołosłownym, to nawet wrzucimy być może zdjęcie, tylko żeby zakryjemy tam pewne dane, to jest 84.
To jest bardzo wysoka gęstość, a gęstość buduje nam plon. I nie ma się co tutaj oszukiwać, że na 1000 ziarniaków, które ważą, jest gęstość 84, będzie różnica w plonie, tam gdzie będzie 75.
Robić coś, no to robić jakościowo i to się po prostu opłaca, tak?
Tak, uważam, że to jest jedyne wyjście, zwłaszcza że rolnictwo staje się coraz bardziej globalne, coraz bardziej przemysłowe, a w tych gospodarstwach takich zagranicznych, przemysłowych tak naprawdę nie ma tej dbałości o te tak wysokie, tak dobre parametry, no bo wiadomo, przy tak ogromnych areałach nie są w stanie dopilnować, poza tym to jest troszeczkę na innej zasadzie produkowane, więc starajmy się, przynajmniej my u siebie tutaj budować jakość, bo te 100 zł na tonie różnicy pszenicy, to ktoś może powiedzieć, a kosztów nie pokryje. Pokryje, bo razy ilość ton, przykładowo mamy 8 czy 9 ton jakościowej pszenicy, to mamy te 900 czy tam do 1000 zł różnicy. Koszty nie będą aż tak duże, jak tą różnicę uważam, którą uzyskamy. Zresztą ja mam to przeliczone u siebie, na tej podstawie opieram jakiś wynik finansowy i nie na to, żeby zbudować tą pszenicę jakościową, nie ponoszę kosztów większych niż przecież to, co tak naprawdę wygeneruje zysku.
I masz dobry produkt, którego chcą w zasadzie wszyscy, tak? I możesz go sprzedać kiedy chcesz i to jest twoją też przewagą na rynku i to należy podkreślać.
Tak. Tak.
I bardzo miło jest mi też słyszeć, że ścieżka, którą w zasadzie tutaj podążasz, o której nam mówiłeś już od lat, że jest skuteczna też dla innych gospodarstw, które też się zdecydowały na produkcję pszenicy jakościowej. No ale u ciebie nie dzieje się...
Skupiam się właśnie też na odmianach, Kamil, tych właśnie, żeby już tak na podstawie lat doświadczeń, żeby jednak produkować te odmiany, które jednak zapewniają mi tą jakościowość taką pszenicy. I wiesz co, co jakiś czas tam na pewno dobieram sobie nową odmianę, ale ja niekoniecznie, wiesz co ci powiem, poddaję się tym trendom, że w danym roku gdzieś przeczytam i jakaś odmiana zrobiła rekord, gdzieś tam. To nie znaczy, że ona u mnie w gospodarstwie zrobi. Wielokrotnie nabywałem odmiany, które nie zrobiły, gdzieś tam robiły rekordy, a u mnie w gospodarstwie nie zrobiły. Każdy tak naprawdę powinien też dobrać, co u niego się sprawdza, co jest w stanie poprowadzić, jak jest w stanie poprowadzić i na jego tak naprawdę nawożenie i ochronę dobrać odmianę z określonymi preferencjami, odpornościami, tempem wzrostu.
Powiedziałeś o dwóch ważnych rzeczach. Przede wszystkim bazujesz na tym, co się sprawdza na twoich polach, szukasz tego, co dla ciebie będzie najlepsze, ale też dajesz możliwość wejścia nowościom.
Tak. Daje możliwość, tak, oczywiście, że tak.
Producenci materiału siewnego, oni też robią niesamowitą robotę, która trwa wiele lat, żeby to wygenerować i testowanie tego, co na moim polu będzie najlepsze i wdrażanie tych najlepszych odmian też sądzę, że jest przepisem na sukces.
Ale właśnie, i zobacz, to co jest bardzo też istotne, Kamil. Siejemy w gospodarstwie dwie, trzy odmiany. Mamy odmianę bardziej podatną na choroby podstawy źdźbła, odmianę odporną, odmianę podatną na mączniaka czy coś.
Odpowiedzialną, no.
Później nabywamy chemię do stosowania pszenicy i wszystkie pszenice Jednakowo traktujemy.
Traktujemy.
I trzeba będzie też zmierzać do tego kierunku, że jednak stosować i nawożenie, i przede wszystkim ochronę tutaj do preferencji danej odmiany, bo po coś tą odmianę wybieramy.
Odmiany.
Po coś wybieramy z takimi odpornościami, z takim tempem wzrostu, z takim wigorem, żeby też się pod nią dostosowywać, a nie tak, że ta gdzieś tam super urosła, to my też ją siejemy, bo też wszyscy zbierzemy 13 ton jej.
Traktujemy je wszystkie tak samo.
No nie, tak to nie działa, nigdy nie działało i nie będzie działało.
Sądzę, że odcinek o pszenicy oddzielnie zrobimy i o rzepaku zrobimy, bo tutaj naprawdę o tych odmianach masz bardzo fajne przemyślenia, tak samo z pszenicą wczesną, o której też rozmawialiśmy z wczesnym zbiorem. To też jest super temat, który należałoby przegadać, ale ja tutaj zacznę od samego początku. Dlaczego u Ciebie jest to plonowanie, jest ta jakość, skąd to się w ogóle pojawia? To sądzę, że mamy przyczynę tutaj właśnie w glebie, w zawartościach, zasobnościach i w tym, co faktycznie Ty masz w glebie, bo badasz to regularnie i wiem, że w tym roku też badałeś.
Znaczy wiesz, tak, tak jak zacząłeś. Gleba to jest podstawa. Plus jest taki, że nie gospodaruje na
W złych glebach, no.
złych glebach. Jest
Znaczy słabych, nie ma złych, no są słabe, są lepsze, tak.
na słabych, tak. Zasobności staram się utrzymywać, żeby przynajmniej te średnie były poziomy, ale też pilnować tego, żeby były te stosunki pierwiastków do siebie dobrane, bo to nie tylko jest to, ile danego mamy pierwiastka w glebie, żeby racjonalnie prowadzić to nawożenie, ale też jakie stosunki danych pierwiastków, bo jak wiadomo wiemy, mamy całą gamę różnego rodzaju antagonizmów, które zachodzą w glebie wśród pierwiastków w stosunku do siebie, jeżeli to są złe proporcje.
Bardzo często obserwowalny potas magnez u nas to jest chyba najczęściej, jak patrzę po analizach i tutaj bardzo często ten potas ogranicza przyswajanie też magnezu.
Kolejny rok z rzędu na wszystkich polach mam zrobione próby glebowe, na które wynik oczywiście czekam. W tym roku jest to metodą zrobione Melicha, ze względu na to, że ta metoda w mniejszej cenie oferuje mi szersze spektrum zbadania gleby, dlatego że też było bardzo dla mnie ważne zbadanie jednej też rzeczy, bo to, że mamy pH, mam na glebach odpowiednie, bo to już jest w granicach 6,5, czy ten obojętny, nawet trafiają się gleby, gdzie już podchodzę pod tak, zasadowość.
Za wysoko. Dobrze, że to, o czym pH jest logarytmiczny, <laughs> że ciężko jest dalej.
I bardzo ważne było dla mnie zbadanie w związku z tym, jak jest przyswajalnym wapniem, bo to też jest bardzo ważne, bo tak naprawdę pH to nie jest wapń, to jest ten węglan. A mnie interesuje, ile z tego wapnia, tego budulca tych roślin, który jest w glebie dostępny, a także siarka, bor, tam jest żelazo i bodajże miedź.
I to jest bardzo było ważne do zbadania i ta metoda mi to zagwarantowała. I ze wszystkich pól, praktycznie z bardzo zbliżonych miejsc, co rok wcześniej mam pobrane jeszcze raz próby glebowe, gdzie po tamtym roku nawożenie tych pól było typowo oparte o zasobności, gdzie zrezygnowałem na dużej części z nawożenia potasowego, bo była ta zawartość wysoka i bardzo wysoka. Podniosłem zawartość, znaczy zacząłem nawozić fosfor, jak i magnez tutaj, żeby to...
Zainwestowałeś w fosfor.
I tak naprawdę to jest chyba jedyna droga, żebyśmy uciekali z kosztów i w miarę wygenerowali ten zysk na jakimś przysłowiowym poziomie.
Zwykła analiza na fosfor, potas, magnez i odczyn pH metodą Egnera i nie tylko, bo tam trzeba znaczyć jeszcze odczyn właśnie pH i magnez, to 13 zł 12 groszy. Tutaj jest niewiele większy koszt tak naprawdę, jeżeli chodzi o taką próbę, a mamy już pełne spektrum. Ta metoda Melicha jest też metodą oficjalną na Słowacji, w Czechach, w Estonii i w Łotwie.
Bodajże tak, no.
Więc bardzo możliwe, że ona będzie nam wypierała powoli to, co my znamy do tej pory, podstawową metodę, ale będziemy dzięki temu wiedzieli też więcej. No i sądzę, że też nie za miliony monet, tak?
Dokładnie. Jak i również też czekam w tej chwili na wyniki, myślałem, że może dzisiaj będą już, na wyniki azotu mineralnego, który mamy pobrany, żeby wiedzieć, na czym w tym roku stoimy.
Widziałem już wyniki w jednym z gospodarstw i tutaj akurat było kilka pól przebadanych. W tym roku nie ma żadnych tak jakby ani skrajności w jedną bądź w drugą stronę. Nie ma bardzo małych ilości, akurat w tamtym gospodarstwie nie było, bo było tam około 50-60 przy glebach ciężkich. Zdarzyło się tam pole 100, jedno 120.
No chyba widziałem też te.
No nie mogę mówić u kogo, tak, ale fajne jest to, że coraz więcej osób się na to decyduje i no.
Ale tak, właśnie rozmawialiśmy z tym gospodarstwem, właśnie przebadał wszystko, ale też tam fajnie jest pokazane tutaj, gdzie rzepak naprawdę urósł fajnie na tych polach, ma bardzo ładnie zbudowaną tą masę. Tam ewidentnie widać, że tego mineralnego jest mniej w stosunku do pola, które jest z inną rośliną.
A mineralne to jest forma azotonowa i amonowa, w związku z tym to jest też papu dla rośliny.
I też chyba tutaj też musimy uwzględnić, która jest bardziej tak naprawdę w mineralnym ważna dla nas forma, bo to też jest istotne.
Samymi formami, warto jest to podkreślić. Jak jest wyższa temperatura, to lepiej one są przyswajane, ale jak już idzie woda przez roślinę, to automatycznie jest też zaciągana forma tutaj azotonowa, jak i SO4, tak w skrócie. Forma amonowa, ona bardziej lubi się z fosforem, dlatego jest w polifoskach, jest w polidapie i to jest forma, która będzie Wam rozwijała system korzeniowy. Nawóz powinien być tam w glebie i czekać właśnie na tą roślinę, kiedy ona będzie gotowa do tego, żeby to pobrać.
I wiesz co? I powiem Ci tak, niezależnie od tego wyniku, w tej chwili, ile u mnie tak naprawdę, znaczy no, po części zależnie wyjdzie tego azotu mineralnego, to jednak ta pierwsza dawka, na przykład tak jak w tego typu pszenicach, mimo wszystko, że są wykrzewione, będzie wysoka. Nie będę do końca patrzył, że jest bardzo duża ilość tego azotu, bo dla mnie będzie tak bardzo istotna ta woda. A jeżeli azot mineralny, to on później będzie i tak mimo wszystko wykorzystany. Po pierwszej dużej dawce będę obserwował dalej, jak prowadzić nawożenie, jak poprowadzić drugą dawkę, jak ta pszenica będzie się rozwijała. I myślę, że jeżeli warunki pogodowe na to pozwolą, nie zrezygnuję w tym roku z trzeciej dawki nawożenia, tak jak w poprzednich latach. I też, zresztą to już jest po zakupionym nawozie, też ta trzecia dawka zastosowana w pszenicę, to będzie dawka w RSM-ie. Rzepak oczywiście będzie inaczej prowadzony, będzie w pierwszej dawce pójdzie granula i później uzupełniona będzie RSM-em.
Po tamtym roku masz bardzo ciekawą obserwację, jeżeli właśnie chodzi o trzecią dawkę. Ona oczywiście nie jest rekomendowana przy użyciu końcówek wielootworowych, ale już doskonale sobie sądzę, że przemyśleliśmy, jakby to można było zrobić, żeby to było najefektywniej.
Tak.
I jedna rzecz, której należy też unikać, to nakładanie się przede wszystkim tych kropli. Pomimo tego, że one w małych odstępach milisekundy spadają, to jednak jedna uderzy w to miejsce i zaraz spada druga. I ta druga zazwyczaj się po prostu przykleja.
Wiesz, też na części pola mieliśmy w tamtym roku pecha, no bo też wiał ten bardzo duży wiatr, opad nie przyszedł, no ale uważam, że te poparzenia, które ja u siebie na gospodarstwie miałem, nie wpłynęły już w tym momencie mi na plon, ale te parametry były...
Czy niżej belka. Ale jakie miałeś parametry na tej pszenicy, także no, takie poparzenia to mogą być. Oczywiście muszę podkreślić, trzecia dawka nie jest rekomendowana przy użyciu tak.
Każdy bierze własną odpowiedzialność i ja też nie mogę powiedzieć, że słuchajcie, lejcie wszyscy tą trzecią dawkę, róbcie tak, no bo to każdy podejmuje na własnym gospodarstwie własną odpowiedzialność i ja za kogoś nie wezmę tej odpowiedzialności. Ja to spraktykowałem, ja to zrobię znowu, więc to jest mój wybór. Ja dokonuję wyboru na własnym polu, jedynie mogę pokazać, co robię i co się sprawdza u mnie akurat.
Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Jeżeli chodzi o pola Jarka, ja bym się chciał tutaj znaleźć po to, żeby obgadać temat pszenicy, obgadać temat rzepaku.
Teraz, Kamil, dół zasypiemy.
A teraz właśnie trzeba zasypywać dół, także kończymy.
<laughs>
Serdecznie Ci dziękujemy. Ojej.